Ulga mieszkaniowa polega na tym, że jak sprzedałeś nieruchomość, to masz 3 lata na to, żeby przeznaczyć te środki na cele własne, mieszkaniowe i dzięki temu nie zapłacisz podatku od sprzedaży tej nieruchomości. Nie możemy korzystać z ulgi mieszkaniowej przykładowo w sytuacji, kiedy profesjonalnie zajmujemy się obrotem nieruchomościami i raz na rok kupujemy i sprzedajemy nieruchomość. Sprzedaż ma dotyczyć sprzedaży prywatnego majątku, czyli nie może to być sprzedaż powiązana z naszą działalnością gospodarczą. W praktyce zdarzają się też sytuacje, w których zadeklarowaliśmy, że wykorzystamy w ciągu 3 lat pieniądze na cele mieszkaniowe, ale po tych 2 czy 3 latach okazuje się, że po prostu nie udało się tego zrobić. W takiej sytuacji musimy skorygować deklarację PIT-39, którą złożyliśmy i zapłacić podatek dochodowy z odsetkami. Czyli przykładowo, jeżeli w 2020 roku sprzedałeś mieszkanie przed upływem 5 lat od kiedy je nabyłeś i uzyskałeś z tego tytułu 100 tysięcy złotych dochodu oraz nie zapłaciłeś podatku, ponieważ w deklaracji PIT-39 zadeklarowałeś, że przeznaczysz te środki na własne cele mieszkaniowe, ale nie udało ci się tego zrobić w terminie 3 lat, ponieważ podpisałeś umowę deweloperską, ale po prostu deweloper nie zdążył z inwestycją. Nie jest tutaj ważne, czy nastąpiło to z przyczyn, które zależały od ciebie, czy nie. Musisz tą deklarację PIT-39 skorygować i zaległy podatek zapłacić razem z odsetkami. Czyli w tym przykładzie od 100 tysięcy złotych dochodu będziemy musieli zapłacić 19% podatku dochodowego, czyli 19 tysięcy złotych, no i odsetki za 3 lata, za które robimy korektę.